Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
To już gotowe. Aha, to jeszcze trzeba poukładać. I jeszcze świeczki.
Co ty tam robisz, gryzoniu?
Jak to, ty nie wiesz?
Jakbym wiedział, to bym chyba nie pytał, prawda?
Prawda, prawda. Ty w ogóle nic nie pamiętasz?
O czym mam pamiętać?
Arliku, a jak myślisz, dla kogo ten tort i świeczki?
Naprawdę nie wiem.
Przecież dziś są urodziny Modusia.
Naprawdę zapomniałem.
Oj, nieładnie, nieładnie, Arliku.
Jest mi bardzo przykro, a skąd ten tort? Czy to ty przygotowałaś?
No, ktoś w tym naszym zwariowanym towarzystwie musi być przytomny.
Zdumiewasz mnie, myszko, coraz bardziej.
Patrz, co wyszukałam w internecie. Tak długo szukałam na stronach W W W dla dzieci prezentu dla Modusia, aż wreszcie znalazłam.
To na prezent.
Zaraz to usłyszysz. A co do pomocy, to zapalisz świeczki na torcie i przygotuj życzenia, które złożymy Modusiowi.
Co wy tu znowu kombinujecie?
Witamy cię serdecznie, Modusiu.
Witamy, drogi modemiku.
Co tu się dzieje? Skąd ten przypływ serdeczności?
Ty się tylko nie denerwuj, ale odpocznij i posłuchaj.
Czego mam słuchać?
Tak bym chciała, tak bym chciała, żeby były urodzinki u chłopczyka czy dziewczynki, u kucyka czy sardynki. Wszystko jedno, wszystko jedno, byle były urodzinki.
Najlepsze życzenia urodzinowe, Modusiu.
To, to dla mnie?
Tak, życzymy ci dobrego surfowania w internecie, dobrej przepustowości łącza i wielu przyjaciół w sieci.
Oj, dziękuję wam bardzo. Pamiętaliście o moich urodzinach.
Oczywiście, a teraz tort.
Dmuchaj, świeczki już zapaliłem.
Tort i świeczki. Dziękuję bardzo. Uwaga, dmucham.
Brawo! Zdmuchnął wszystkie. A teraz zapraszam do jedzenia tortu.
Mniam, mniam. Jaki dobry.
No, ale miałam trochę kłopotów z przeglądarką.
To zaraz ci wytłumaczę.
Pewnie, że tak, ale teraz masz chyba gościa.
Witaj, jubilacie! Wszystkiego najmądrzejszego, internetowy szperaczu.
Cześć, Wielka. Dziękuję ci bardzo. Może kawałek tortu?
Czekoladowy! Mniam, mniam, jak ładnie pachnie. Ale ja wam przerwałam ważną rozmowę.
Ogonisia miała problemy z przeglądarką internetową.
Jakie znowu problemy?
Bo ja nie bardzo wiem, co to takiego i jak z niej korzystać.
Przeglądarka to specjalny program właśnie do przeglądania internetu. Pierwsza graficzna przeglądarka W W W stworzona przez Marka Andreessena i Erina Bina w N C S I w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku.
Ale ja dalej mało wiem o przeglądarkach.
Przeglądarka – program umożliwiający wyświetlanie na ekranie komputera dokumentów hipertekstowych.
Opamiętaj się, Ogonisia nie studiuje informatyki.
Moim zdaniem Ogonisi wystarczy tylko to, aby wiedziała, że program służy do przeglądania internetu.
To ja tak chciałam powiedzieć. Dobry ten tort. Dostanę jeszcze kawałek?
Za takie tłumaczenie to chyba ci się nie należy. Ale w drodze wyjątku, jeżeli się poprawisz, to może, może...
Na pewno się poprawię. Kochani, dziękuję za tort i znikam, bo mam jeszcze parę spraw do załatwienia z profesorem.
Ale wiesz, chciałabym dowiedzieć się czegoś więcej o muzyce w internecie. I nie tylko, bo ta piosenka...
Piosenka. Aha, mój prezent. Wiesz, posłucham sobie.
Tak bym chciała, tak bym chciała, żeby były urodzinki u chłopczyka czy dziewczynki, u kucyka Sardynki. Wszystko jedno, wszystko jedno, byle były urodzinki.
Urodzinki, urodzinki, u chłopczyka i dziewczynki. Urodzinki, urodzinki, u chłopczyka i dziewczynki.
Znowu mnie nie słucha. Ale dziś ma urodziny. No dobrze.
Urodzinki, jest, jo, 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 siema, siema.
Czemu tak fałszuje? A, niech sobie śpiewa. Moduś śpiewa, Arlik zasnął z przejedzenia, goście już poszli, a dla mnie została góra brudnych talerzyków do zmywania. No tak ciężkie jest życie myszy pracującej, chociaż żadnej pracy się nie boi. Ech, to myszowate życie.
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software w w w kropka iwo kropka p l oraz piosenki zespołu dziecięcego Arfik pod dyrekcją Ryszarda Leoszewskiego. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.